Ej, Abera, a co to jest za zeszyt?
Z tym zeszytem już nigdy nie dostaniesz pały z matematyki, bo nie dość, że na tylnej okładce jest mój pokój, w którym nagrywam, to na każdej stronie jest logo Abra Team. No chyba każdy chciałby to mieć. Wejdź na www.abra.yt i już teraz zamów swój zeszyt. Pierwszy link w opisie. Czołem widzowie, jeżeli oglądaliście wczorajszy odcinek, to wiecie, że kupiliśmy ofertę, która nie jest taka nowa i mówimy tutaj o tych dwóch zadymiarzach. Okazało się, że oni są naprawdę OP i dzięki temu dzisiejszy odcinek możemy zacząć sobie od Star Dropików. Zobaczymy, co tutaj wyleci, ale trzymajcie mocno kciuki za kredyty. Kredyty są dla nas teraz bardzo, ale to bardzo ważne. Co prawda, w rzadkim Star Dropie, powiedzmy sobie szczerze, czy kredyty będą no tak nie za bardzo. Ale już niedługo odblokowujemy legendę zadymiarza. Być może Sandy, być może Amber, więc kredyty się przydadzą. No to co, dawajcie jeszcze jeden Star Dropik bym sobie teraz otworzył. Może tutaj będzie coś lepszego, mityczny, mityczny. Okej, jest szansa na legendę, albo jest szansa, że tu będzie nowy brawler, że tu będzie dużo kredytów. No słuchajcie, z bluzą Abra Team naprawdę ma się większe szczęście. Ja nawet nie proszę już o legendę, nie proszę, ale dajcie kredyty, albo dajcie nowego zadymiarza. Legenda! O wow, o wow, czy można lepiej rozpocząć dzień, słuchajcie. O proszę, proszę, daj jakiegoś zadymiarza, Jezu! Let's go, ciśniemy, pał, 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 pał! Nowy brawler, nowy zadymiarz sam! Mamy nowego zadymiarza! Co prawda nie jest jakiś legendarny, ale styl! Ale się jaram! O kurczę, to jest mega, mega ciekawe. Takie szczęście ma się tylko z itemami Abra Team. Wejdź teraz na mój sklep, jest to www.abra.yt, pierwsza linijka w opisie i zamów swoją bluzę, czapkę, koszulkę czy nawet brelok. A przypominam, że wszystko wysyłamy już w jedną dobę. Bo ja nie wiem, czy akurat on nie był do wyboru tutaj na tej drodze Star, ale to mi wiele nie zmienia, słuchajcie. Chciałem dzisiaj grać dalej tymi ziomalami, bo oni są świetni, ale no ho, ho, no musimy to sprawdzić. Sam, pokaż, kim ty wariacie jesteś. Krótki zasięg, szybkość ruchu szybka, a to no trochę może nie być łatwy zadymiarz, ale no <laughs> wiadomo, że go sprawdzamy, pał, pał, pał. Widzowie, to o czym jeszcze pomyślałem, to aby zakupić tutaj specjalną ofertę na 10 tysięcy błyskotek. Wiadomo, że skiny są fajne. I popatrzcie na przykładzie tego gościa. Już za 1000 błyskotek można mieć naprawdę fajnego pluszaka sama. Więc nie ma co, zróbmy to. No i dobra, zostało to zakupione, mamy 10 koła błyskotek. No i skoro troszeczkę pozmieniały nam się plany, to dawajcie, ciśniemy tym samym, zobaczymy, czy to jest fajny brawler, czy warto go ulepszyć, tak jak na przykład Loriego, no nie, bo on jest naprawdę przekozacki. Czemu on już ma ulta na start? To jest dobre pytanie, słuchajcie, naprawdę. Dobra, widzę, że on jest, no, dość mało, jeżeli chodzi o zasięg dobry, co nie? Natomiast jeżeli chodzi o ulta, zaraz sobie to przetestujemy, bo dla mnie to też jest nowość, żeby nie było, co nie? Wiadomo, widzowie, wiadomo, wiadomo, wiadomo. Dobra, bijemy tutaj tego kolesia, okej. Ten ulcik, mam wrażenie, że... No właśnie, co to jest, słuchajcie, co to jest? Okej, ja mogę sobie to normalnie podnieść i znowu robić ten ulcik i tak w nieskończoność? Ej, jeżeli tak, to naprawdę, słuchajcie, grubo. To naprawdę, słuchajcie, grubo. Nie, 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 jednak teraz nie mogę tego podnieść, ale... Nie, no mogę! Czekaj, podejdę i to zbiorę? Wow! Co? Ej, to jest bardzo ciekawe. To jest wyjątkowo ciekawe, można powiedzieć, naprawdę. Czegoś takiego, słuchajcie, nie wiem, czy kiedykolwiek widziałem. What? On se rzuca i se podnosi, rzuca i se podnosi i tak można chyba w nieskończoność, ale jazda, ale jazda, ale jazda. Dobra, słuchajcie, tutaj klepiemy ich naraz. No wiadomo, na początku, na niskich rangach to będzie mega, mega ezuwa, ale still jest to bardzo ciekawy brawler. Dobra, przetestujmy go dalej, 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 zaraz pokupujemy jakieś ulepszenia. Kurczę, ja zawsze byłem sceptycznie nastawiony do takich postaci na blisko. Na przykład El Primo mi się na początku podobał, no ale wiadomo, na początku to wszystko się podobało. Bibi pamiętam, że byłem na przykład mega, mega sceptycznie nastawiony właśnie do Bibi. Natomiast potem się okazało, że Bibi jest całkiem ciekawa. Tutaj, słuchajcie, ten gość też wydaje się być naprawdę bardzo, bardzo ciekawy. Dobra, klepiemy go z tym ulcikiem. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Gdzie jest ten? Ty, nawet nie użyłem ulta. Fajnie, fajnie, słuchajcie, ale śmieszny jest to gość. W ogóle on na sobie ma tutaj tą gwiazdkę Stardropa, ale jaja, ale jaja jak berety. Dobra, dawaj tutaj kolejnego Stardropika sobie zrobimy. Okej, ciach, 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 ciach. Znaczy Stardropika, ta, to niezły Stardropik, ta. Już 4 Stardropy uzbierałem. Dobra, wiadomo, o co chodzi, o Power Cube. Gdzie są tutaj jakieś typeczki, bo ja bym już ich tutaj ponaklepywał. Jest ich jeszcze 5. O, dobra, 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 dobra. I teraz pał, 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 to szybki strzał! Wracaj, mój ulciku. Dobra, i teraz pał, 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 pał. O kurde! Ej, wariacie zwariowany, coś ty tutaj odwalił, coś ty tutaj odwalił najlepszego. No właśnie, podejść do niego, to może już nie być aż takie strasznie S, co nie? Kiedy grałby ktoś mega ogarnięty, a nie na przykład bot. Mam wrażenie, że mimo wszystko El Primo, czy na przykład Bibi, no nie no, Bibi to na pewno ma dużo większy zasięg. O, 1000 expa. No nie będę ukrywał, nie widziałem chyba nigdy, słuchajcie, brawlera z tak małym zasięgiem. Ale też spokojnie, spokojnie, ogarniemy to, ogarniemy, na lajciku. Dobra, ulepszymy go raz, ulepszymy go drugi raz. Na razie niech to wystarczy, słuchajcie. Zobaczymy, jak to będzie śmigało. O właśnie, a może, słuchajcie, byśmy kupili tego skina, co myślicie? Bo on jest naprawdę dość ciekawy. Wiecie, za te jednak błyskotki możemy mnóstwo fajnych skinów mieć do wszystkich różnych brawlerów. No kurczę, do Hanka są mega fajne. Akurat do Hanka mi się mega podoba, na przykład to. Ale wiadomo, że tamto nie było akurat za błyskotki. No to co, może zaraz kupimy sobie ten skin do sama. Dlaczego by nie? Ale ciśnijmy dalej, dawajcie, dawajcie. Musimy przeskoczyć te pierwsze giereczki, kiedy są właśnie boty, żeby zobaczyć, słuchajcie, jak on będzie sobie działał na graczach, co nie? To jest, słuchajcie, bardzo, bardzo ciekawe. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Rozwalimy sobie tutaj właśnie kosteczkę.
Teraz sobie byśmy załadowali. Okej, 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 dobra, dawaj, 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 dawaj. Ja sobie tutaj zgarnę i podchodzimy, słuchajcie, do niego. Podchodzimy, dobra, pał, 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 pał. Okej, okej, okej. Tylko ej, jak ja mam na przykład teraz to zebrać? O kurde, chyba nie mogę tego w ogóle zebrać. Ej, to o tym warto, słuchajcie, pamiętać. Nawet jak nacisnę na ekran, to się nic nie dzieje. Ale szkoda! No dobra, zaraz wypracujemy sobie na nowo, słuchajcie, nasz ulcik, więc spokojna głowa, słuchajcie. Dobra, dawaj, klepiemy go, klepiemy, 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 klepiemy. Dobra, rozwal go. Dzięki, dzięki, panie bocie Fikret 3. I idziemy rozwalać kolejny. O, tu słuchajcie, jest jakiś ziomal. Dobra, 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 dobra. Jeszcze z tym ulcikiem, słuchajcie, bym tutaj pocisnął. Dobra, dobra, nice, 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 nice. Okej, to teraz jest ulcik. To co to było przed chwilą? No, całkiem ciekawa sprawa, słuchajcie. Ja się muszę jeszcze go nauczyć. Musicie mi wybaczyć, że ja na przykład o nim nic nie wiem, ale nie spodziewałem się, że my w ogóle, słuchajcie, w tym odcinku trafimy nowego brawlera, co nie? Wiadomo, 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 wiadomo. Dobra, dobra, dobra. I jeszcze tutaj właśnie z ulcikiem. Kurde, ej, jak leci to... Nie wiem nawet, co to jest, ale to zabiera strasznie dużo życia. No dobra, 45 pucharków. No to pał, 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 tu szybki strzał. O, jest Hank. Bardzo bym chciał, słuchajcie, się zmierzyć z Hankiem, bo to może być mega, mega ciekawe, słuchajcie. Naprawdę to może być bardzo, bardzo ciekawe. Dobra, tu jest Emz, więc ja bym ją od razu, słuchajcie, podszedł, żeby normalnie było już klepane, co nie? Ona co prawda ma Power Cube'a, ja jeszcze nie, ale spokojnie, spokojnie. Już w tym momencie mam od niej... I mamy ulcika. Ej, to, że on startuje z ultem, to jest wyjątkowo chyba ciekawe, co? Są inne, słuchajcie, postacie, które startują z ultem, bo ja takich nie kojarzę, ale ja jestem totalnie nowy w Brawl Stars, więc jakby wiecie, ja mało co ogarniam, żeby nie było, co nie? Dobra, dobra, rozwalimy tutaj tego dziada. Okej, tutaj, słuchajcie, tą armatkę by się przydało też rozwalić. Dobra, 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 teraz się troszeczkę cofnę. Okej, i teraz pał, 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 jeszcze z ulcikiem, wiadomo, z ulcikiem, wiadomo, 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 wiadomo. Dobra, podchodzi, jest Hank! No i to chciałem, słuchajcie, to właśnie chciałem, no ale popatrzcie, to jest jakiś totalnie bot, no nie? Co on odwala? Co to w ogóle jest za gość? Dobra, można go po prostu ultem zrobić i tyle. Okej, brakuje nam 4 pucharków do 100 punktów mocy i wtedy jeszcze 200 do Ligi Mocy, co jest fajne. Natomiast my mamy tutaj, słuchajcie, Star Dropa, więc no co, no otwórzmy go sobie. Już wiemy po tym odcinku, że te Star Dropiki oddają, oj, mocno. Ale o, czy tu będą kredyty na przykład, bo ja bym bardzo chciał kredyty, słuchajcie, ja bym naprawdę szalenie chciał kredyty, one by nam naprawdę tutaj mocno pomogły i okej, bardzo rzadki, to może nie jest najlepszy jednak Star Drop, ale już jest obiecujący. Okej, no niech będą te punkty mocy, też są fajne. No i dobra, nie zatrzymujemy się, słuchajcie, kupmy sobie tego skina, kupmy go ewidentnie za te 1000 błyskotek, let's go. On będzie teraz wyglądał naprawdę śmiesznie, co? Jak z jakiegoś FNAFa on wygląda. Ej, nie no, naprawdę, naprawdę ciekawy gość. Dobra, wariaciku, dawaj, mamy skina, zaraz jeszcze wiecie co, za jakieś monety go poulepszam. O, chciałbym, słuchajcie, poklepać się z Amber.
Chciałbym zobaczyć na przykład, czy on w ogóle ma podjazd do takiego brawlera, no nie? Bo to może być ciekawe porównanie, naprawdę to może być dość ciekawe. Okej, słuchajcie, tutaj jest dziad jakiś, tutaj jest nawet nie jeden dziad, a dwóch. Dobra, więc rozwalamy go tutaj, rozwalamy go, wiadomo, na bajo jajo. Tutaj była ta Amber, więc ja się troszeczkę cofnę i te... O kurde, o kurde, ja mam 500 życia, czy wy to w ogóle, słuchajcie, kumacie? Ale jaja, ale jaja. Dobra, ja se stąd uciekam, bo naprawdę ta Amber oddaje mocno. Dobra, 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 ja, 100 HP! Ale ja nie chcę ryzykować, słuchajcie, ja nie będę ryzykował, no nie? Ja nie mogę przegrać, słuchajcie, ja mam skina i mam przegrać ze skinem, lol, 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 lol. Dobra, idziemy do tego Poco, co? Atakujemy go tutaj, wiadomo, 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 dawaj go, dawaj go, dawaj go, no dawaj, no on i tak nic nie robi, to nawet ulta nie chce na niego marnować, ale ja bym właśnie, ej, czekaj, właśnie, bo ja, o, to tak działa, że ja przyciągam naszą armatę, mocne, mocne, naprawdę mocna rzecz, okej, strasznie ciekawe, strasznie ciekawe, okej, mamy mało życia, więc troszeczkę jeszcze go sobie nazbieram i słuchajcie, ciśniemy wtedy tego gagatka, co? Dobra, dawaj, dawaj, podjeżdżamy go jeszcze z ulcikiem. Okej, musimy to odhaczyć, no nie, te boty. To myślę, że jeszcze jedno starcie solo bym wygrał i spróbowałbym zrobić te zbiory klejnotów 5 na 5, bo to jest postać, która na zbiorach klejnotów powinna sobie, no powiem szczerze, radzić mega słabo. I naprawdę jestem ciekaw, czy tak będzie. Serio, bo moim zdaniem on raczej będzie totalnie nie oddawał. No ale to właśnie trzeba sprawdzać takie rzeczy, więc ciśniemy, ciśniemy. Słuchajcie, tu jest Rosa, którą oczywiście, że trzeba rozwalić, wiadomo, nie ma innej opcji. Tutaj jest też Poco, dobra, tego Poco bym też tutaj rozklepał, więc dawaj tego Poco, chodź, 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 dobra, jest Poco tutaj rozklepany. Tutaj jeszcze sobie Power Cubika weźmiemy. Więc siema, siema, siema. Okej, tutaj słuchajcie, zaraz sobie zbierzemy naszą... No właśnie, nie wiem, co to jest dalej, to jest jakieś wiadro, to są jakieś, nie wiem, kurde, dziwne kolce, nie wiem co to, elo. Dobra, słuchajcie, klepiemy tutaj i tutaj, słuchajcie, jeszcze jest właśnie ten ziomal, dobra, rozklepujemy go. Okej, mamy już wielkie starcie, dobra, gdzie, słuchajcie, jest ten ostatni ziomal, dobra, dawaj mi tego ulcika, idziemy go, słuchajcie, znaleźć, idziemy go tutaj znaleźć, tylko nie wiem, czy on będzie właśnie, nie, no tutaj tego nie będzie, jeśli już to raczej w dół albo w lewo, co? Tak mi się wydaje, o, jest, jest, dawaj kolcik, dawaj, po, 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 po. No dobra, teraz będzie, słuchajcie, ranga już siódma, co nie? I miałem teraz zrobić te zbiory klejnotów, ale chciałem kliknąć jeszcze raz, zagraj ponownie, bo dzięki temu teraz dostaniemy 1000 expa i prawdopodobnie kolejny, słuchajcie, star drop, więc jakby to chyba dość cenne, co? To akurat może być dość fajne i to może nam się, słuchajcie, opłacić. Dobra, dawaj, dawaj, rozwalimy ciebie tutaj. Okej, dzięki za kostkę. Dobra, teraz pójdę po kolejną do Spike'ego. Dobra, dawaj, dawaj tego Spike'a. Kurczę, ej, wiecie co? On bardzo mocno bije. On bardzo mocno bije. Tylko kiedy nie będziemy grali z botami, no to właśnie, jak ja na przykład mam podejść do, słuchajcie, jakiegoś kolesia, który jest mega dobry, no nie? To to może, słuchajcie, być naprawdę mega ciężkie wtedy. Dobra, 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 tutaj jeszcze oczywiście z ulcikiem. Ej, co to jest? Co to jest, wariacie? To różowe. Ej, nie, serio, weź mi ktoś powiedz, co to jest, bo ja nie mam pojęcia, ale śmiesznie to wygląda.
Może gość się zaraz zrespi? Nie wiem, nie wiem. Dobra, idziemy szukać kolejnych brawlerów, słuchajcie. Mamy już teraz 7 kostek, w tym momencie 8 kostek, więc już, no, to jest obiecująca zaliczka. Ej, coś słyszę, jakby to się działo. Dobra, tu się dzieje, tu się, słuchajcie, grubo dzieje, więc podjeżdżamy, podjeżdżamy, podjeżdżamy. Najpierw przeatakujemy, słuchajcie, tego. Dawaj go tutaj z ulcikiem. Teraz, słuchajcie, polecimy sobie tutaj i dawaj, dawaj, dawaj. Mamy pojedynek bardzo bliskich postaci, że postaci na blisko, co nie? I wiadomo, że musimy to wygrać. No dobra, teraz mamy 105 pucharków, mamy dodatkowo tutaj XP-ka, więc dzięki temu, słuchajcie, po pierwsze, no, punkciki mocy, spoko. O, w ogóle dużo tych pucharków się narobiło, zaraz ligę tę mocy będziemy mogli odblokowywać, co mi się naprawdę dość mocno podoba. Nie będę ukrywał. Natomiast tutaj, no właśnie, Star Drop. Odbieramy go, zobaczmy, może kredyty? Kto wie? Dobra, jest rzadki, już jest bardzo rzadki. Okej, spoczko, bardzo rzadki, bardzo rzadki, no dobra, czyli to będzie bardzo rzadki. Ale still, w tym mogą być kredyty, więc poproszę o kredyty. Punkty mocy. Ej, mogą być w ogóle kredyty w bardzo rzadkim? Weźcie mi napiszcie. Bo w epickim to wiem, że na 100%. No i oczywiście mityczny czy legendarny też. Zbiory klejnotów, tak jak obiecywałem. Ciśniemy. O, jaki skinek. Co to było? Co to było? Co to było? Ej, mega ciekawe. Natomiast tutaj, tak jak mówiłem, wydaje mi się, że ta postać będzie mega, mega cienka, słuchajcie, w takiej potyczce, ale sprawdzimy to. Dobra, mamy rozwalonych, słuchajcie, już tutaj dwóch, albo jednego ja rozwaliłem, a drugi, nie wiem, jakiś mój ziomek. Natomiast faktycznie myślałem, że będzie gorzej. Myślałem, że tutaj będzie dużo gorzej. Dobra, jeszcze z ulcikiem. O kurde, ale teraz z ulcikiem to go wyjaśniłem totalnie. Ej, totalnie jestem jak jakiś czołg. Co prawda teraz pewnie padnę, bo mam 200 HP. Ale still, słuchajcie, still. Jest nieźle. Ja myślałem, że on, wiecie co, on totalnie nie będzie sobie radził, że ja będę podchodził, będę ginął cały czas, a tutaj jednak coś zrobiłem, słuchajcie, dobrego dla drużyny. Fajnie, fajnie, fajnie. To słuchajcie, spajki, więc oczywiście go tutaj rozklepiemy. No zabrał mi go! Ej, to powinien akurat być mój frag, nie ukrywam. No ale dobra, niech będzie. Dawaj tego Poko, dawaj tego Poko. Klepię go, klepię. O, to będzie już mój frag, to musi być, słuchajcie, mój frag, dobra. Okej, był mój, jeszcze Spajkiego wziąłem tam, słuchajcie, ulcikiem, ale teraz to już mam naprawdę za mało życia. Dobra, no, dawaj tego tika, dawaj, może się go jeszcze go uda. Może go się uda, go się jeszcze udało, jeszcze żyje. Ale już musiałem paść, co nie? Już wiadomo, że musiałem w końcu paść. Okej, mamy 14, 15, 18 nawet tych klejnotów. Oni mają 0, 19 już mamy odliczanie. No, no tak, no nie wiadomo, za dużo to tutaj nie zrobił przeciwko nam, tak szczerze. Dobra, dawaj, dawaj tego Spajkiego. Spajki, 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 dobra. Okej, to może tego chociażbym rozwalił. Zawsze chociaż jednego jeszcze bym dobił. Dobra, jeszcze może tego. Aj, rozwalili mnie. Ale i tak. I tak jest spoko, słuchajcie. Naprawdę on całkiem fajnie gra. Nie, no miałem 7 do 3, więc jest okej. Klasyczek. Wiadomo, musimy zrobić napad. No to tutaj, kiedy ktoś ma na przykład Barleya, to gdyby dobrze grał Barleyem, to ja nigdy w życiu do niego nie podejdę. Naprawdę. No, tak mi się wydaje. Więc zobaczmy, słuchajcie, to może być bardzo, bardzo ciekawe. Naprawdę, to może być wyjątkowo ciekawe. Dobra, rozwalimy ciebie tutaj. O kurde, nawzajem się rozwaliliśmy. Ej, to jest najbardziej wkurzające. No niby rozwaliłem go. No nie, niby spoko.
Ale jednak, no straciłem teraz ten czas, muszę znowu tam iść, ale ja tego nie lubię. Dobra, jedziemy, słuchajcie, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Znowu tutaj, słuchajcie, z ulcikiem, dobra. Rozwalamy kolesia, rozwalamy go, rozwalamy. On ma 100 życia, dobra, rozwaliliśmy go. Ale ja też mam tutaj, no, mało. Naprawdę, słuchajcie, mam mało. Więc trzeba tutaj naprawdę pouważać teraz w tym momencie. Dobra, dawaj tego Barleya, dawaj tego Barleya, dobra, rozwalimy go, rozwalimy go. Ale tutaj, no, kolejnego już nie, kolejnego byśmy nie dali rady. Natomiast najważniejsze, że ich safe tutaj, słuchajcie, cierpi. Oni teraz muszą wrócić, żeby ratować ten safe i przez to ja mogę na przykład podejść tutaj troszeczkę bliżej. To jest fajne, ja to akurat lubię, naprawdę to lubię. Dobra, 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 jeszcze z ulcikiem, wiadomo, z ulcikiem, dobra, też zginąłem, ale jednak kogo mieliśmy rozwalić, to mieliśmy. Ja uprzedzałem, na napadzie to jest postać, która nie odda, nie odda. Natomiast i tak jest okej, słuchajcie, i tak jest w porządku, no bez jaj, bez jaj, naprawdę dajemy sobie tutaj radę. Ja bym, słuchajcie, tutaj sobie podszedł, jeszcze z tym ulcikiem, słuchajcie, rozwalam wszystko, co się dzieje, coś tam, jakieś procenty zabraliśmy, im też trochę zabraliśmy HP. Spoko, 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 loko, no. Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Po prostu ten zasięg jest tak mały, że ciężko cokolwiek, słuchajcie, tutaj zrobić, no nie? Dobra, jedziemy znowu. I tutaj, słuchajcie, znowu będzie można troszeczkę się popisać. Dobra, dobra, ulcik, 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 dobra, dobijemy, dobijemy, dokończę to, dokończę to. 400 HP! <laughs> Nie, 1%! Już myślałem, że to skończę. Ale lipa, słuchajcie, ale lipa. No nie wierzę, naprawdę, to było już przegięcie totalne. Ale dobra, wygrywamy. I dzięki temu 130 pucharków, więc wiecie, beka beką, ale mimo wszystko ja mam praktycznie tyle pucharków, słuchajcie, co na przykład jakimś Stu. A Stu chyba poświęcałem cały odcinek, no nie? Czy na przykład był ten Jen, czy jak mu tam Byron przecież był i nim ma mniej pucharków? No właśnie, ten sam jest jakiś taki dość ciekawy. Wiecie, beka beką, ale może być tak jak z Hankiem. Każdy mi mówił, że ta krewetka jest najgorsza w grze i każdy wie, że on jest najgorszy w grze. Ale mimo wszystko to jest mój top 2 brawler, jeżeli chodzi o pucharki, bo mi siadło. Mi siadło. Znaczy, wiadomo, teraz już na wyższym poziomie to nie do końca mi już siedzi ten Hank, ale wiecie, co mam na myśli, że naprawdę są tacy brawlerzy, którzy komuś na przykład przypadną do gustu, a są tacy, którzy nie przypadną do gustu i trzeba jakby brać to pod uwagę, co nie? Dobra, słuchajcie, klepiemy tutaj tego typeczka, dawaj go, dawaj go, dobra, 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 okej, został rozklepany, okej, tutaj jeszcze bym, słuchajcie, to zabrał, dobra, dawaj, dawaj, dawaj tą kosteczkę, dawaj tą kosteczkę, okej, dobra, tutaj tego dziada rozwalimy, okej, no i tutaj, słuchajcie, leci, leci, to jest ośmiobitowiec? Chyba to jest ośmiobitowiec. Tak czy inaczej, słuchajcie, ja bym go tutaj na blisko spróbował podjechać. Dobra, klepiemy go, okej, okej, dawaj, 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 ulcik, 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 o Jezus. Ej, to mogło się źle skończyć, słuchajcie. Gdyby nie to, że zebrałem to? Nie, no dobra, przetrwalibyśmy już bez jaj. Ale still, no trochę się tutaj nastresowałem. Więc jedźmy dalej, słuchajcie, jedźmy, jedźmy. Wariacie, idziemy, bo tu jeszcze dwóch brawlerów, słuchajcie, gdzieś jest, więc musimy ich tutaj znaleźć. O, jednego widzę, nawet dwóch widzę, bo oni się tutaj klepią ze sobą, więc spoczko, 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 spoczko. Jeszcze, słuchajcie, tutaj z ulcikiem, wiadomo, dobra. Okej, i teraz klepiemy El Primo, co? El Primo, jesteś tutaj jechany, jesteś tutaj dojeżdżany, wiadomo, wiadomo, wiadomo. Aj, uciekł se ten El Primo, uciekł se chłop. No, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj.
Dobra, ja zabieram, słuchajcie, mojego ulcika. O kurde, nie zabrałem go! Dawaj. Wróć mi, ulciku, wróć, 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 wróć. Ej, ciekawy pojedynek, mamy podobną ilość tutaj. Nie minimalizuj, bo przegram przez minimalizowanie. O kurde. O kurde. Ej, to już nie było zbyt fajne. Tutaj się naprawdę zestresowałem. No, 146, błyskotki i jeszcze 10. ranga. Spoko. No patrzcie, z Quickiem grałem w wielu odcinkach. Piper czy El Primo, Edgarem też. A sam zaraz będzie miał więcej od nich. Ej, dobra! Co jest? Ja zapomniałem, że jeszcze przecież można go ulepszać. Lol, kupujemy to totalnie, wiadomo. I wiadomo, że można jeszcze więcej pokupować, ale ja w ogóle będę chciał zrobić taki odcinek, gdzie sprawdzam, którego brawlera warto ładować kasę. Tak jak załadowaliśmy trochę kasy w Leona czy w Hanka i wydaje mi się, że on naprawdę się do tego nadaje. Więc serio, to jest ciekawa sprawa. Dobra, tutaj jest Spikey. Dobra, dawaj tego Spikey'ego, dawaj, rozklepiemy go. Dzięki, dzięki, pozdrawiam serdecznie. Okej, tutaj słuchajcie, mamy trochę mało życia, więc trzeba by było podejść jakoś tak trochę bezpieczniej, słuchajcie. Troszeczkę chociaż, dobra, dobra, dobra. Z ulcikiem to, no dobra, nawet nie ma co tego ulcika w sumie tak marnować co chwilę. Chociaż jak on jest, aj, jak on jest odnawialny, to i tak można by go cały czas ładować. Dobra, tą rosę to sobie tutaj rozwalimy. Okej, tego niedźwiadka też. I dawaj, dawaj, kolejne, słuchajcie, byśmy sobie tej kosteczki pozbierali. Spoczko, jest kosteczka. Tutaj też byśmy sobie wzięli tą kosteczkę. Okej, dobra, jest kosteczka. No i dawaj tą nitę, dawaj, jedziemy z nią. Nie, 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 nie! Ej, dobra, to minimalizowanie ekranu to jest jakiś hit. Dobra, Barleya przyciśniemy, co? Przyciśniemy ciebie, Barley, wariacie. Chodź tutaj, nawet nie ma co jakiegoś tam power Q, tego ulta na niego marnować. Ale tutaj już może tak, już może prędzej, no. Dobra, siedzi. Dobra, dobra, jeszcze raz, dobra, jedziemy. Kogo mamy tutaj do rozwalenia? O, na przykład Piper. Jeżeli ktoś by dobrze grał Piper, to Imo nie podejdzie się takim samym do niej. No naprawdę, no jaka jest szansa? Zerowa praktycznie, no bo kurczę, Piper jak dobrze się utrzyma na odległość, to dwa strzały, trzy może, bo on ma trochę więcej życia, no nie? I cię nie ma, tak dosłownie, i cię nie ma po prostu. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. O, El Primo, no El Primo to bym naklepał, słuchajcie. To jest mój bezpośredni rywal. O, Piper, o której mówiłem, natomiast ona ma tak mało życia, że no niestety za dużo to ona mi tutaj nie przeszkodzi. Dobra, dobra, aj, prawie go tam, prawie go tam, pał, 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 pał. Dawaj, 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 z ulcikiem można wjechać. Okej, zbierzemy sobie to. Tą kosteczkę też bym sobie zebrał, skoro już została rozwalona, tak o, no to za darmo. Za darmo, widzowie, sobie ją weźmiemy. Mamy jeszcze tutaj jednego zadymiarza do rozwalenia i będzie to El Primo właśnie. Gdzie on, słuchajcie, tylko teraz siedzi? Nie, o, za mną jest wariacik. Dobra, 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 z ulcikiem, z ulcikiem, z ulcikiem, dawaj, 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 pał, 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 pał. O kurde!
O kurde, mówiłem, że El Primo ma lepszy zasięg. Ale nie wiedziałem, że aż tak. No to była przesada, słuchajcie, to już była przesada, że on tak mocno mnie tutaj zaczął dojeżdżać. Dobra, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Okej, i teraz dawaj, walimy go. O nie! Co on jest taki mocny jakiś? Dobra, idę po kostki, słuchajcie, bo to naprawdę zaraz, zaraz się źle dla nas skończy. Musimy mieć po prostu więcej, słuchajcie, kosteczek, co nie? Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Okej, jeszcze raz go tutaj walnij. Dobra, mamy 7, słuchajcie, kostek. No to teraz musi być lepiej, musi być lepiej. Gdzie jest ten El Primo? Chodź tutaj, chodź tutaj, wariacie. Teraz ciebie rozwalamy. O kurde, no właśnie. Dobra, z ulcikiem. No dobra, z ulcikiem to już na... No nie, no nie uciekaj, bo cię nie... Yo, yo, no co jest z tym minimalizowaniem ekranu? Dobra, rzucam tam mu, ale to mu też za dużo nie zabrało, słuchajcie. Ja nie wierzę, ja nie wierzę. Co to jest za gierka, słuchajcie? Akurat z tym El Primo naprawdę nie jest łatwo, słuchajcie. Dobra, walniemy go tutaj w ten sposób i teraz go bijemy tutaj na blisko. Dobra, wyrwał mocno, wyrwał mocno. Dobra, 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 dobra. Okej, teraz go kończymy. Nice. To jutro na luzie odblokowujemy Ligę Mocy. A ten gość już jest w top 10 naszych brawlerów jakoś tak.